Część druga, nie przedłużając, jedziemy.
A i tak podnoszą się głosy, że no, zamykać biedne kobiety do przestępstw za to, że zabiły męża, na pewno miały do tego powód, no to to jest nieludzkie i mimo, że tam dostają minimalne za to wyroki, no to jeszcze należałoby to w jakiś sposób złagodzić i bardzo chętnie wierzymy, że coś ją do tego wszystkiego pchnęło.
Źródło? Ależ oczywiście Instytut Badań z dupy i szczerze mówiąc, dlaczego ja wam to puszczam? Dlatego, ponieważ mnie to irytuje. To znaczy, miała być dyskusja. I taki tekst, nie wiem jak dla was, dla mnie jest gigantycznym odsłonięciem się. Mamy tezę dosłownie z tyłka. Bo wiecie, tak się składa, że statystyki nie wskazują na to, że kobiety dostają łagodniejsze wyroki, że kobiety mają jakąkolwiek w polskim prawie taryfę ulgową. Nie, moi drodzy, wobec tego skąd się to wzięło? Skąd Romcio wyciągnął sobie, ależ oczywiście wiemy, że z dupska, ale z którego sobie wyciągnął tę tezę? Jak ze wszystkim, co powtarzają bezrefleksyjnie wielcy XYZ patrioci z alt-rightu. A skąd to z kolei wziął alt-right? Moi drodzy, w US of A, czy jak kto woli w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej, jest coś takiego jak podział na orderstwa. First, second i third degree. Podział wynika głównie ze względu na incydentalność oraz akt udziału wielu ludzi. O co się teraz rozchodzi pilowcom i alt-rightowcom w USA? Ależ o to, że według nich kobiety miały zlecać misję takim hitmanom, bądź też prosić swoich, no oni to nazywają samcami beta, kukoldami, wybierzcie sobie jak chcecie. A ci goście sprawiali, że spadał z rowerka ktoś, kogo ta kobieta wskazała. I nieskazanie takiej kobiety z first degree jest charakteryzowane przez pilowców amerykańskich jako największa możliwa zbrodnia, no bo przecież to ona! Co ciekawe, nie ma takich głosów w drugą stronę. Jak facet zleci kill him swoją żonę, to wtedy już nie, wtedy pilowcy siedzą cicho. Tak samo jak inne różne tezy rzucane przez alt-right, tak samo ta została kopiuj wklejkowana, bezczelnie zerżnięta na polskie poletko i tak samo jak one na polskim poletku nie ma to sensu. Kolejny problem, jaki pilowcy mają w polskich sądach, to jest problem samoobrony. Bo wiecie, według pilowców sądy mają zwyczaj zawsze zakładać, że kobieta się broni. Tak, moi drodzy, mają problem z tym, że sędzia z miejsca nie zakłada, że kobieta sama zaatakowała na przykład grupę osób. Jakie są argumenty na podparcie tego? Ależ oczywiście, że anegdotyczne na zasadzie byłem sobie na dyskotece i widziałem, jak jakaś Karyna rzuciła się z łapami na kogoś. I to już jest według każdego pilowca argument nie do podważenia, no bo przecież wielki brat w pilowaniu widział, napisał tak, no Przecież miałby kłamać? Naprawdę? Człowiek uprzedzony do kobiet miałby kłamać o kobietach? No nie, no na pewno nie. My teraz się z tego śmiejemy, to są dla nas takie podśmiechujki, śmieszki, heheszki, ale oni serio tak uważają i to jest według mojej opinii straszne. Według mojej opinii ci goście na podstawie takiego kręgu samozagniającej się nienawiści jednocześnie karmią się, a z drugiej strony jeszcze bardziej dokarmiają innych takim, no nie powiem szkalowaniem, ale na pewno zacharakteryzowałbym to jako obrzucanie błotem.
I to, co powiedziałeś na samym początku, my jako gatunek też powiedziałem o tym, jesteśmy gynocentryczni, ale w naszej kulturze sprzęgło się ze sobą parę zjawisk, które ten gynocentryzm wyjęło spoza wszelkich ram. On stał się totalnie niekontrolowalny.
To jest następne mądre słowo, którym się pałują pilowcy, ma na celu wyjaśnić, dlaczego tak naprawdę jest jak jest. Czyli dlaczego przegryw Anonides Piwniczak nie ma dziewczyny. Co to znaczy gyno, a właściwie ginocentryzm? Znaczy to tyle, co punkt zainteresowania kobiet. Tutaj oczywiście głównymi takimi bożyszczami pilowców są Nathanson i Young, ponieważ oni stwierdzili, że ginocentryzm to jest między innymi feminizm, czyli to jest stawianie kobiety w centrum. A swoje badania oparli o Kanadę lat 90., podczas gdy najświeższe badania na temat ginocentryzmu pochodzą z Trinidadu i Tobago, gdzie wykonane przez Wallace'a były dosyć pionierskimi. I w sumie to wypada mi obowiązkowo powiedzieć, że jeśli z pierwszego świata przechodzisz ze swoimi rewelacjami naukowymi do krajów trzeciego świata, gdzie jeszcze nikt nie robił żadnych badań na ten temat, to znaczy, że masz bardzo słabe badania bądź też wyniki w świecie XXI wieku, no nie za bardzo chcą wychodzić. Nie chcą wychodzić? Och, przepraszam, miałem na myśli nie wychodzą tak, jakbyś chciał, żeby wychodziły. Co jest totalnym fikołkiem przekreślenia oryginalnej definicji, bo oryginalna definicja wskazuje, że na przykład, nie wiem, reklamy o kosmetykach są ginocentryczne, czyli są nastawione w kierunku kobiet. I teraz uwaga, czy to oznacza, że mężczyzna ma nie używać kosmetyków? Nie. Oznacza to, że po prostu przemysł kosmetyczny celuje w głównego odbiorcę jako kobietę, ponieważ kobieta częściej kupi jakiś tam, nie wiem, szampon o zapachu poziomek, czy o zapachu leśnego bzu, bądź też zestaw 36 mydełek z 36 różnymi zapachami, a facet częściej będzie zainteresowany na przykład wyprzedażą samochodów. Ale wcale to nie oznacza, że kobieta ma naraz nie kupować samochodu, albo na przykład mężczyzna ma nie kupować kosmetyków, tylko głównym targetem jest dana płeć.
Ale, jak zapewne się domyślacie, dla pilowców, no to to już jest źle, to już nie powinno być nic dla kobiet, ponieważ mężczyźni są dyskryminowani. Jednocześnie pragnę delikatnie przypomnieć, że dokładnie ci mężczyźni toczą bekę z feministek, ponieważ feministkom nie podobają się na przykład hostessy. Bądź też twierdzą, że większość ważnych stanowisk kierowniczych jest zarządzana przez mężczyzn. Wtedy to jest zabawne, hi, hi, ha, ha, ho, ho. W tym momencie, co mnie jeszcze bardziej rozwala, następuje jakby przekręcenie wajchy. Ten pilowiec, który traktuje kobiety jako kolektyw, zaczyna naraz mówić o mężczyznach jako o indywidualnych jednostkach. Zaczyna mówić, że ten mężczyzna być może się uczył, być może rozwijał swoje pasje, talenty, edukację i dlatego jest w tym miejscu, a nie gdzie indziej. Tymczasem wystarczy, że zamienimy płcie i naraz wraca z powrotem stary tryb myślenia. To jest dla mnie fascynujące, jak ci goście potrafią przestawić dwie płaszczyzny myślenia. Normalnemu człowiekowi już by wywaliło error 404, że coś tu jest nie tak. Oni tego nie mają, oni bez zająknięcia potrafią głosić swoje tezy i nie widzą sprzeczności. Oczywiście muszę obowiązkowo powiedzieć, że jest to efekt odczłowieczenia kobiety, ponieważ w tym momencie oni zakładają, że tylko mężczyzna może być jednostką samodzielną, samodzielnie myślącą, samoświadomą, a kobieta już nie.
Ale rzecz się rozbija o tym, jak działa nasz system polityczny.
To jest kolejna kalka z alt-rightu amerykańskiego, ale także, co ciekawe, z feminizmu. Ponieważ to nic innego jak feminizm w wersji radykalnej zakłada, że cały system jest przeobleczony patriarchalną mizoginią. I co trzeba wtedy zrobić z tym systemem? Czy należy go zmieniać? Czy należy uświadamiać ludzi? Nie, należy z nim walczyć! I dokładnie to samo oferują pilowcy. Widzicie, jakie tutaj mamy fikołki, żeby wyjaśnić, dlaczego facet nie ma dziewczyny? Powiem tak, zawsze, jeśli widzę, że ktoś obwinia cały możliwy system, już nie tylko jakąś tam grupę społeczną, nie tylko jakiś tam jeden przypadek, ale cały możliwy system o to, że jest mu źle, i to nie jakiejś grupie społecznej, tylko jemu, akurat jemu, to szur detektor sam się uruchamia.
W demokracji powszechnej, kiedy jeden człowiek ma jeden głos i konstruujesz na przykład narrację dotyczącą problemów kobiet i mężczyzn, problemami mężczyzn zainteresujesz dużo mniejszą ilość ludzi niż problemami kobiet, bo problemami kobiet będą zainteresowane kobiety i mężczyźni, którzy chcą ratować kobiety.
Aha, czyli demokracja B, bo większość ludzi jest przekonana do pomagania kobiet.
Coś odnoszę wrażenie, że nie macie zielonego pojęcia, jak działa dyskurs w demokracji. Romcio, niby jesteś prawnik, ale proszę bardzo, dla ciebie specjalnie lekcja z czwartej klasy szkoły podstawowej WOS-u. W demokracji działa to tak, że przekonujesz ludzi do swoich racji. Jeśli twierdzisz, że twoja racja jest najlepsza, jedyna i słuszna, no to przedstawiasz ją ludowi. Jeśli twoja racja jest jedyna i słuszna, a mimo tego lud z jakiegoś dziwnego powodu nie przekonał się do niej, to są zazwyczaj dwie możliwości. Możliwość pierwsza, jesteś chujowym mówcą i nie potrafisz przekonać ludzi do siebie. Możliwość druga, twoja idea, którą popierasz, którą forsujesz, tak naprawdę nie jest taka dobra. Nie wiem, czy pilowcy zauważyli, na pewno normalni ludzie, owszem, że takie dyskutowanie, a nawet wprowadzanie faktyczne tych praw kobiet to jest dopiero w XIX wieku. Do XIX wieku kobiety nie mają żadnych praw. Przez ten cały czas, caluteńki, od początków historii ludzkości do XIX wieku, ci męscy mężczyźni najmęscy mieli okazję przekonać ludzi, że nierówność jest dobra, jest spoko, jest wspaniała. I nie zgadniecie, większość ludzi jednak stwierdziła, że chyba to równość jest spoko. Że największy rozwój osiągają społeczeństwa nie oparte na strachu i terrorze, tylko właśnie równości, szacunku i wzajemnych prawach. Wtedy wchodzi Romcio cały na biało i wychodzi z założenia, że winny jest system, rozumiecie? Ponieważ system pozwolił ludziom zrozumieć, że te ideały, które pilowcy reprezentują, to jednak nie są takie dobre. Powiem nawet więcej, jeśli chodzi o internet, cała nisza pilowa z całego świata, już jedźmy po bandzie, też nie jest jakaś gigantyczna. Powiem nawet więcej, wydaje się być wręcz niebezpieczna, ponieważ jest skierowana nie na propagowanie swoich idei, przynajmniej według mojej opinii, a na żerowaniu swoimi ideami na innych. Na ludziach zranionych, na ludziach niezadowolonych z życia, na ludziach obrażonych na ludzi i na życie. A to wszystko bez jakichkolwiek badań, pod otoczką tego, że niby oferujemy jakąś wiedzę, która jest tajemna, która jest niepowszechna, niszowa i ma niby wyjaśnić cały system, który, jak już wcześniej podkreślił Romcio, nie działa według niego tak, jak powinien. Czyli kolejny przekaz negatywny. Tutaj wypadałoby zadać pytanie, gdzie jest jakikolwiek przekaz pozytywny. Jak zapewne się spodziewacie, od Szymcia tego pytania też nie uświadczymy.
Problemy mężczyzn w wielu obszarach będą wypychane z tego wszystkiego No bo zawsze w domyśle jest to założenie, że mężczyźni jakoś sobie poradzą.
To jest bardzo ciekawa teza, jak zwykle postawiona na Instytucie Badań z dupy. Ale jak już ją mamy, to wypadałoby poruszyć kwestię, jak i kto głosi właśnie takie tezy. Czy feministki, które cały czas mówią, że jeśli jesteś mężczyzną, masz prawo okazywać emocje, masz prawo płakać, masz prawo pokazywać słabość? Czy też właśnie pilowcy, którzy stwierdzają, że mężczyzna ma być męski, ma stawiać na swoim, ma wiecznie bronić swoich racji, nawet jeśli ich nie ma, ale i tak ma bronić, bo jest męski, ma obowiązki. Jak to powiedział pewien typo, który zamiast dyskutować to się ze wszystkim zgadza? Nie jestem przekonany.
I ja na przykład cały czas uważam, bo wszędzie jest przedstawiana jako ta dobra pierwsza fala feminizmu, gdzie kobiety dostały takie samo prawo głosu jak mężczyźni, a ja wtedy od razu zwracam uwagę, że po pierwsze, wszyscy mężczyźni w Polsce dostali prawo głosu dokładnie w tym samym momencie, co wszystkie kobiety,
Piękny fikoł z telemarkiem nawet. Muszę wam przypominać, że obie płcie dostały prawa wyborcze w tym samym momencie tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ Polska wcześniej nie istniała. Dziękuję bardzo, jedziemy dalej.
gdzie mężczyźni jako płeć zostali zaangażowani do obrony kraju, no i mężczyźni jako płeć musieli ten kraj obronić, te granice ustalić i tak dalej, i tak dalej. Za każdym razem to tak wygląda. Więc prawa co do założenia mamy równe, ale obowiązków chociażby względem kraju równych nie będziemy mieli.
Okej, kto mu powie o żołnierkach? Kto mu powie o tym, że nawet podczas wojny polsko-bolszewickiej po polskiej stronie kobiety, ale i owszem walczyły? Już nawet nie wspominam drugiej wojny światowej, ponieważ w tym momencie tak kobiety walczyły, zarówno po stronie polskiej, jak i po stronie radzieckiej, ale i także po stronie niemieckiej po 1945 roku. W Wielkiej Brytanii, kiedy była brana pod uwagę inwazja Niemiec na Wyspy Brytyjskie, także brano pod uwagę właśnie szkolenie kobiet. Już nawet nie wspominam, że zarówno podczas pierwszego, jak i drugiego konfliktu światowego kobiety wypełniły lukę w gospodarce po mężczyznach. Kobiety poszły do fabryk, kobiety poszły na pole, kobiety zaczęły wyrabiać, tkać, budować. To wcale nie było tak, jak pilowcy przedstawiają, że one sobie siedziały i pachniały.
Ktoś może powiedzieć, że no ale kobiety płacą podatki, tylko bodajże w Nowej Zelandii przeprowadzili <laughs> badania i tu znowu się okazało, że jeżeli chodzi o płacenie podatków, to płacą je jako płeć mężczyźni, a z dobrodziejstw systemu socjalnego korzystają jako płeć kobiety.
Po raz kolejny, jakie badania? Gdzie? Kiedy?
Bo wiecie, w tym momencie wychodzi nam absurd. W tym momencie wychodzi, że mężczyźni nie biorą żadnych świadczeń socjalnych. To jest jakimś kuriozum nieprawdopodobnym. Po raz kolejny zaznaczam, Szymcio na ten temat milczy. A to już nie jest jakaś tam mała bzdurka, to nie jest jakaś tam mała nieścisłość, nie, to jest, moi drodzy, kasztanizm. Albo, żeby tak zabrzmieć pięknie po angielsku, bullshit.
Próbuję to dość często uświadomić, że państwo w warunkach takiej demokracji totalnie powszechnej zaczyna robić za zastępczego męża. Że usługi mężczyzn na rzecz kobiet, na rzecz żon, córek i tak dalej, to one zostają znacjonalizowane i dlatego na przykład w sytuacji wysokich podatków, obciążeń całej tej reszty, małżeństwo de facto staje się luksusem ludzi zamożnych warstw wyższych społeczności, a te klasy niższe, ci mężczyźni z samego dołu, no, są wyrzucani siłą rzeczy poza nawias. Przy czym z mojej perspektywy dalej to wygląda tak, że istnienie społeczeństwa zależy od tych mężczyzn na dole wykonujących tą brudną pracę, którą nikt nie chce się zająć, tą fizyczną pracę.
Podsumujmy to, ponieważ ja na tym etapie po prostu nie ogarniam, że on to powiedział faktycznie i Szymcio nijak nie zareagował. Romcio twierdzi, że mężczyzna z dołów społecznych, pracownik fizyczny, który jest sam, pracuje na to, żeby bogaci byli w stanie wziąć ślub, a przez to państwo mogło utrzymywać kobiety.
Większej głupoty i debilizmu chyba naprawdę to ze świecą szukać.
Chociaż nie, jeśli traktujemy to nie jako fakt, tylko jako narrację potrzebną ku rozbudowaniu kanału, to rzeczywiście to ma sens. Ponieważ ściągasz pilowców z dołów społecznych, ściągasz niewykształconych ludzi z nizin, pracowników fizycznych, którzy nie mają kobiety z jakiegoś powodu i jako cel wskazujesz im przede wszystkim demokrację, a po drugie bogaczy. A dla takiego typowego gościa z nizin bogaczem to jest nawet Kowalski, który sobie 3 lata temu czteroletnie auto kupił. W takim rozdaniu dla twojego odbiorcy naczelnym wrogiem są przede wszystkim kobiety, no bo wiadomo, woman bad. Po drugie, każdy, kto ma więcej kasy niż twój odbiorca, czyli wiadomo, praktycznie 99% społeczeństwa. I oczywiście nie zapominajmy, demokracja, czyli ogólnie pojęty, panujący na całym świecie system. Moi drodzy, to jest dla mnie przepis na syndrom oblężonej twierdzy. Twierdzy bazującej na nienawiści, bazującej na rzeczach, które tak naprawdę są nie żadnymi faktami naukowymi, nie żadnymi rzeczami, które mają przełożenie w rzeczywistości, tylko rzeczami wziętymi z dupska, na terminie, którego prawdziwość nowoczesnego znaczenia potwierdza tylko i wyłącznie badanie z kraju trzeciego świata. I to są te karty.
To są rzeczy, przynajmniej z tego co widzę, które w tej dyskusji wystawia Romcio. I teraz pilowcy oczekują, że ja, zwyczajny człowiek, będę brał po podsumowaniu tego, co dzisiaj przeżyliśmy w tym materiale, gościa na poważnie. Nie, jednak nie jest mi przykro, nie zamierzam. Moi drodzy, to koniec części drugiej, myślę, że coś nam się tam to rozkręca. Jako że planowana jest playlista, żebyście mogli obejrzeć to w całości, to nie zamierzam za bardzo się przedłużać. Podsumuję tylko, że według mojej opinii to jest część, która najwięcej pokazuje o tym, co Romcio tworzy, a przynajmniej jakie ma przekonania. I coraz bardziej mnie dziwi brak jakiejkolwiek reakcji Szymka. Ponieważ jeśli zestawiamy się z Woman Bat, które jest połączone z kurła kiedyś to było i winny jest system, dlatego fizyczni wstańmy, a to wszystko mówi gościu, który na kanale Najwyższego Czasu mówił o tym, że rewolucję, zmiany powinni wprowadzać bogacze, to nie sposób mi wysnuć teorii o tym, że facet po prostu to robi wszystko z wyrachowania. To jest moja opinia, możecie się z nią nie zgadzać, możecie z nią dyskutować, jak zwykle zachęcam was do komentarzy, tymczasem to tyle na dziś, do następnego.